Teraz dla Pani A, jak się ułoży ta relacja dla Pani A z tym panem. Karty pokazują, że będzie sporo nieporozumień. Ogólnie jest to mężczyzna, który tutaj widać, że mu się bardzo podobasz, ale jest bardzo dużo przeszkód. Jest karta cesarza. Z jednej strony ona wnosi taki spokój, pewność, ale z drugiej strony jest to dla mnie taka karta, powiem, która mówi troszeczkę o rządzeniu. Nie wszystko będzie tak, jak chcesz, na pewno. Natomiast nie widzę, żebyście się rozstawali. Mogą być kłótnie, mogą być niesnaski. Natomiast ja czuję w stosunku do tego, tego mężczyzny, w stosunku do ciebie, że on w miarę ma ciepłe uczucia, aczkolwiek bardzo trudny charakter, bardzo trudny taki rogaty charakter. Ty jesteś istotą taką delikatną, więc mm, ta relacja będzie taka pełna nieporozumień, pełna takiej wybuchowości. Tutaj zobaczmy, co karty energii mówią. No bardzo dużo kart wyszło przede wszystkim. Jest to pewien rodzaj nauki dla ciebie. Jest pytanie, jak, co ty z tego wyciągniesz, jak ty się będziesz uczyć. Następna karta mówi, zwracaj uwagę na sygnały przede wszystkim. Karta następna mówi przede wszystkim tutaj, że mm, tak jakbyś czekała na coś, co właściwie, tak jakbyś, nie wiem, nie wierzyła w siebie, czyli uważasz, że wszystko jest dla wszystkich, ale nie dla siebie. Następna karta mówi o tym, żebyś po prostu bardziej sięgnęła do swojej takiej kreatywności, do swojej aktywności. Przepiękna karta. Następna karta mówi o tym, że trzeba tutaj zdecydowanie wprowadzić do swojego życia jakiś pierwiastek takiego szaleństwa, takiego, takiej radości, puszczenia miłości też do siebie w pewien sposób, w pewien sposób. I tutaj nie być ofiarą, tylko zdecydowanie iść do przodu, iść do przodu i przede wszystkim cieszyć się tym wszystkim, co, co jest, ale mocno stawiać na swoim. Nie bądźmy w związkach służącymi, tylko damami, to jest bardzo ważne. Nie można być taką szarą myszką w związku czy w relacji, tylko trzeba być po prostu tutaj damą, mocno stawiać na swoim. Nie ten mężczyzna, to następny, prosto.